Witamy w kolejnym polskim pięknym mieście. To tutaj ponoć jest y, najwięcej zabytków w przeliczeniu na jednego mieszkańca. Mamy Wawel, mamy tutaj Sukiennicę, Kościół Mariacki, Uniwersytet Jagielloński i długo, długo by jeszcze wymieniać, ale dziś nie o tym, bo doskonale wiecie, kim jesteśmy i co będziemy tutaj dzisiaj robić. Łowcy fryzur, witamy w Krakowie. Ale gorąco, ale przepięknie, ale... Wow! Dzień dobry! Witam serdecznie, Andrzej jestem. Kłaniam się, Andrzej. <laughs> Andrzej. Już jakieś pomysły wstępne, czy najpierw trzeba zobaczyć modelkę, żeby wpaść na ten genialny pomysł? Czy mam jakieś szablony?
O, najważniejsze, żeby iść zgodnie z trendami mody na ten sezon, no ale myślę, że dziewczyny będą odważne, dziewczyny będą odważne, więc pozwolimy sobie poszaleć.
Pokażmy, pokażmy to, no, czy takie rzeczy wchodzą w grę dzisiaj z tymi pięknymi paniami, które złowimy?
Myślę, że nie ma problemu, Magda pomoże mi domalować trochę, także damy radę.
A pod koszulką coś jest jeszcze? Nic nie ma.
dwudziestej drugiej.
<laughs> Witaj. Wolisz metamorfozy z materiału, który ma długie włosy, farbowane, naturalne?
A to niezależnie od tego, jakie są włosy, myślę, że zawsze można dobrać coś, coś fajnego do danej osoby.
Dzisiaj pracujecie w angielskim autobusie. Chodźcie, zobaczymy, jak to wszystko wygląda.
Oskar Bachoń.
Fabian Marciniak.
Nasi łowcy fryzur. Łowimy dzisiaj w Krakowie. Panowie, jak to się stało? Skąd ta decyzja, że będę fryzjerem, będę upiększał innych ludzi?
A u mnie narodziło się to całkiem przypadkiem. Po prostu doszedłem do wniosku, że, że zaczyna mnie to kręcić. Zacząłem próbować i, i tak poszło to dalej. W zawodzie w zasadzie jestem już od sześciu lat. No i kształcę się na bieżąco, więc myślę, że, że jest okej.
Dzisiaj fryzjer to nie jest zwykły cyrulik, tylko grzebień i nożyczki. Dzisiaj fryzjer chyba no, powinien być artystą, co widać.
No, dzisiaj jednak bycie fryzjerem to jest troszkę mało, jednak trzeba mieć troszkę szersze pojęcie na temat stylizacji. Trzeba być trochę wizażystą, trochę makijażystą, trochę mieć pojęcie o ubraniu, przede wszystkim też dobrym psychologiem.
No, ludzie przychodzą do salonu fryzjerskiego, ro- robią różne wyznania, opowiadają o sobie, czy tylko i wyłącznie e, zmieniacie im wizerunek, e, biorąc pod uwagę to, co mają na głowie, ich twarz, oczy i tak dalej, czy też e, czasami bierzecie pod uwagę osobowość?
Przede wszystkim bierzemy pod uwagę osobowość, musimy się z tym liczyć, wiadomo, że każdy jest inny, więc to musi troszkę współgrać z danym typem osobowości. Na pewno często jest tak, że fryzura dodaje też charakteru i też dużo osób się właśnie otwiera przez, przez, yy, przez większą metamorfozę, większą zmianę, dostają jakiegoś takiego większego powera i chcą, jakoś tak bardziej się otwierają, są bardziej otwarci później.
Czy jak y, zmieniasz wizerunek komuś, y, ktoś, kto popada w euforię po zmianie wizerunku, jak się z tym czujesz?
No czuję się wspaniale, bo właśnie o to chodzi w tym zawodzie, żeby, żeby dana osoba, której robię całkowitą zmianę, była zadowolona, zaczęła jak gdyby nowy etap w swoim życiu, żeby czuła się dobrze z tym, z tym, co ma i przy okazji zmiany fryzury można zmienić całość, łącznie z makijażem, ubiorem, stylem bycia, stylem życia. Wtedy ta osoba zaczyna, zaczyna kolejny etap.
I to właśnie dzisiaj w Krakowie będziemy robić. Będziemy zmieniać ludzi, będziemy robić pełne metamorfozy. Nasi łowcy gotowi? Idziemy na łowy. Dzień dobry, Andrzej Wieczorek, kłaniam się, łowcy fryzur, witamy bardzo serdecznie. Cześć, jak masz na imię?
Gosia. Baśka. Iwona.
Iwona, słuchaj, bo to tak y, trochę z twojego powodu. Mm, nasz łowca fryzur stwierdził, że mógłby z twoimi włosami i z twoim wizerunkiem zrobić coś naprawdę przepięknego. Doradztwo, koloryzacja, strzyżenie, układanie fryzury, pełna metamorfoza.
Nie, nie.
Nie, to nie. Miłego wieczoru, miłego dnia, dziękujemy serdecznie. Mm. Kłaniam się serdecznie, jestem Andrzej Wieczorek z programu Łowcy Fryzur. Jesteś zauważona. Jak ci na imię?
Paulina.
Cześć Paulina, dokąd się wybierasz?
Na uczelnię.
Coś ważnego dzisiaj na uczelni?
Nie.
To fantastycznie, bo nasi łowcy wybrali cię z tłumu i stwierdzili, że masz przepiękny potencjał, na który chcieliby mieć wpływ, chcieliby troszeczkę cię zmienić. Co ty na to?
W jakim sensie zmienić?
W sensie twoich włosów, twojego koloru, sposobu uczesania, zrobienia fryzury nowej, oczywiście makijażu, pełnej metamorfozy.
Nie.
Słuchaj, tam mamy salon fryzjerski w angielskim autobusie na dole. Chcielibyśmy cię namówić na metamorfozę.
No nie wiem, nie jestem pewna.
Może koleżanki ci pomogą. Zapraszamy koleżanki, chodźcie tutaj na chwilę. Słuchaj, no proponujemy twojej przyjaciółce, dobrze mówię?
Tak, tak, oczywiście.
Ażeby y, spróbowała y, zmienić swój wizerunek. Proponuję jej metamorfozę. Robimy pełną koloryzację, doradztwo. Twierdzą, że możesz wyglądać zupełnie inaczej. Co ty na to?
<laughs> Może się zgodzę.
Może, czyli się zgadzasz.
Tak.
Zapraszamy cię do salonu. Złowiliśmy, a właściwie nasz łowca złowił potencjalną ofiarę, która od teraz y, oddaje się w jego ręce. Co będziemy y, z naszą modelką tutaj robić? Już, czy już masz jakiś pomysł?
Tak, generalnie Paulina ma naturalne włosy, yy, ma bardzo ładną buzię, lekko poszerzoną w tej środkowej strefie, więc będziemy musieli bardziej yy, twarz sprowadzić do owalu. Podkreślimy jej fajne, duże oczy poprzez zrobienie grzywki. Yy, delikatnie skrócimy, nadamy, podkreślimy kolor, nadamy jej taką głębię, odcień, połysk. Yy, I skupimy się na tym, żeby, żeby jej wizerunek zrobił się taki bardziej, żeby była bardziej wyrazista, bardziej wyrażała siebie. Myślę, że będzie fajnie, myślę, że będzie zadowolona.
Chcesz być bardziej wyrazista?
Czemu nie?
No to zapraszam was do salonu. A ja ruszam na dalsze łowy.
Yy, Moja modelka, Paulina, yy, ma naturalne włosy, więc musimy się yy, zabrać za jej kolor przede wszystkim. Podkreślę ten kolor, który ma, delikatnie go przyciemnię, nadam połysk. Jeśli chodzi o długość jej włosów, yy, skrócimy końce, nie będziemy jej skracać bardzo z długości. One są lekko pierzaste, więc musimy je bardzo mocno wypielęgnować, wyrównać, yy, delikatnie je wycieniuję, żeby zachować ładny kształt głowy, żeby ona później w domu mogła sobie poradzić z tymi włosami. Ma bardzo ładne oczy, więc podkreślimy to grzywką, delikatnym cięciem, podkreślimy jej naturalny niebieski kolor oczu i Paulina będzie na pewno zadowolona.
Dzień dobry, Andrzej Wieczorek, Łowcy Fryzur, witam serdecznie. Dziękuję, do widzenia. Witam serdecznie, to do mnie tego es em es a piszesz? <laughs> Kłaniam się serdecznie, Andrzej Wieczorek, cześć, jak ci na imię?
E, Emilia.
Emilia, piękny masz rower, naprawdę fantastyczny, gdzie nim podążasz?
E, Na Karmelicką.
Co tam się dzieje ciekawego na Karmelickiej?
E, <clears throat> Jest Wydział Grafiki e, Krakowskiej A S P.
Mhm. Artystka!
Trochę tak, już.
Pozwól, że ci przedstawię artystę, to jest Oskar. Oskar stwierdził, że e, mógłby z twoim gustem artystycznym podyskutować, może się trochę poprzekomarzać i doradzić ci fantastyczną fryzurę.
Nie chcę farbować włosów i nie za bardzo nie wiem, czy chcę je ścinać, więc e, nie.
Mhm. Mhm. A kiedykolwiek farbowałaś włosy?
Nie.
Dziękuję ci serdecznie. Podążaj na ten Wydział Grafiki. Wszystkiego dobrego. Dzień dobry. Cześć, Andrzej Wieczorek, kłaniam się. Jak spacerek się udaje?
A dobrze.
Nie za gorąco?
A trochę.
Zaraz będzie deszczyk padał. Proponujemy wam fantastyczne schronienie. To jest zwierciadło duszy twojej. Wszystko ci powie na temat twojego wyglądu. To są tylko włosy. Mała zmiana, a pełna metamorfoza. Zapraszamy cię do salonu.
Nie.
Z koleżanką razem, oczywiście. Koleżanka mówi dobrze. A co porabiasz w Krakowie?
Nie. A, a, a chodzimy tak, spacerujemy.
Mm, ale co, uczycie się tutaj, mieszkacie?
No mieszkamy ogólnie.
Mhm. Czyli macie generalnie dużo wolnego czasu.
No nie bardzo, dzisiaj akurat nie.
Mhm. Uczelnia, spotkanie?
Poszukiwania, o. Coś takiego.
Pracy?
Tak.
Nie ma piękniejszego momentu na zmianę wizerunku.
Nie, dziękujemy.
To może być bardzo coś fajnego, naprawdę, coś niesamowitego z tobą wyjść. Nie zdarzyło się jeszcze, żeby ktoś od nas odszedł, be, nie, nie popadając w, niemalże w euforię.
A co nam szkodzi? Możemy iść.
Możemy iść do salonu.
Tak.
No to chodźmy, tamtędy. Zapraszamy was serdecznie. <laughs> Oskar ze swoją ofiarą Zdzisławą. E, awangardowy łowca. Czy będzie <laughs> awangarda na głowie Zdzisławy?
Może już taka niezupełnie awangarda, ale myślę, że znaczna zmiana będzie. Troszkę rozjaśnimy włosy, znacznie przytniemy, tak żeby podkreślić typ urody i, i wydobyć piękno naturalne.
Czy Zdzisława e, ma, miała kiedyś takie pełne doradztwo, pełną metamorfozę? Przeżyłaś kiedyś coś takiego?
Nie, nigdy.
Nigdy y, nie przyciemniałaś włosów jakoś mm, bardziej, czy też rozjaśniałaś?
Raz rozjaśniałam, ale nic z tego nie wyszło. Znaczy, no, źle wyszło, no.
Będziemy rozjaśniać włosy, Zdzisławie?
Trochę rozjaśniać, trochę przyciemniać, pod, trochę, trochę na pewno.
Nam się będzie podobało, a ty się przyzwyczaisz.
Pewnie tak, z czasem.
No to zabieramy się do pracy. Zapraszam was do salonu.
Dziękuję. Zdzisia ma bardzo ładne, smukłe ramiona i bardzo długą szyję, więc będę chciał to zaakcentować właśnie krótkim strzyżeniem, odsłonić trochę kark, przyciąć krócej włosy z tyłu. Będę chciał iść według najmodniejszych trendów na, na ostatnie sezony, więc będę chciał zachować dłuższą grzywkę, która bardzo ładnie wymodeluje kształt twarzy, podkreśli kształt oczu, wydobędzie ładnie brodę i, i podkreśli właśnie szyję. Zdzisia ma chłodny typ urody, jest tak zwaną zimą, więc u niej będziemy bazować na chłodnych odcieniach popieli, grafitów, szarości. Będziemy chcieli lekko właśnie rozświetlić jej karnację, dodając jaśniejsze refleksy, akcentować w partii przodu fryzury. Z racji tego, że Zdzisia jest młodą dziewczyną, będę chciał również e, trochę zrobić taką bardziej młodzieżową fryzurę, zaakcentować lekko asymetrię, żeby, żeby właśnie uwydatnić jej ucho i zaproponuję, żeby nosiła długie kolczyki, które ładnie wysmuklą jej, jej właśnie brodę i podkreślą typ urody.
Paulina dzisiaj bardzo się zmieniła. Tam jeśli chodzi o koloryzację, to delikatnie przyciemniłem te włosy, dokładając trochę złota, trochę odcienia rudości. Cięcie no to głównie było wydzielona sekcja grzywki, która podkreślała nam oczy. Cięcie było wykonane bardzo nieregularnie, dlatego że Paulina ma lekko kręcone włosy, które lubią się puszyć, w związku z tym to cieniowanie nie mogło być jakoś bardzo mocne. Co jeszcze? Generalnie starałem się wydobyć połysk z tych włosów, to zdrowie, którego wcześniej nie było. No i chyba tyle.
Paulinka ma urodę bardzo taką delikatną, dziewczęcą. Poprzez makijaż chciałam pokazać tą świeżość, chciałam pokazać ten urok, który ma w sobie. Dobrałam makijaż delikatnie pod sukienkę, w brzoskwini, troszeczkę różu. Rozświetliłam oczy. Myślę, że, że wygląda teraz bardziej elegancko, subtelnie i kobieco.
Chusteczki do ocierania łez. Gotowe?
No nie mam przy sobie niestety.
Jeśli się pojawią yy, i makijaż się rozmarze, to niech to będą łzy szczęścia. Zgadzasz się ze mną?
Tak, <laughs> bardzo bym chciała.
Nie będę dłużej trzymał cię w niepewności. Odkrywamy lustro.
Duża różnica.
Całkiem inaczej.
Doprawdy? <laughs>
Nie poznaję się.
Mam nadzieję, że widzowie też docenią twoją metamorfozę. Dziękuję ci bardzo.
Dziękuję, ja również.
U Zdzisi zrobiliśmy drastyczną zmianę. Była to duża koloryzacja, duża zmiana koloru. Jak już wspominałem właśnie wcześniej, Zdzisia ma chłodny typ urody, więc zdecydowałem się jednak na przyciemnienie jej naturalnego koloru, żeby podkreślić jej typ urody. Zrobiliśmy kolor ciemny popielaty blond, żeby uwydatnić naturalny kolor oczu i podkreślić jasność karnacji. Zaakcentowaliśmy kolor, dodając z przodu przy partii grzywki delikatne refleksy w kolorze fioletu i borda, żeby właśnie nadać charakter i lekkość fryzury. Następnie skorygowaliśmy drastycznie strzyżenie, zrobiliśmy bardziej asymetryczną fryzurę, żeby właśnie tak podkreślić, podkreślić jej charakter, dodać, dodać właśnie lekkości. Zrobiliśmy naj, najmodniejszą fryzurę w ostatnim sezonie, włosy lekko wycieniowane, zwiewne i zaakcentowaliśmy lekką falą, żeby dodać trochę romantycznego charakteru fryzury.
Jeżeli chodzi o Zdzisię, zrobiłam jej make-up taki, który wydobył z niej kobiecość, bo o to mi głównie chodziło. Włosy są ciemniejsze niż były poprzednio, dlatego też ten makijaż musiał być troszeczkę mocniejszy. Usta ma bardzo ładny kształt ust, dlatego chciałam to podkreślić również kolorem. Myślę, że teraz wygląda bardziej wyzywająco, bardziej elegancko, kobieco i, i myślę, że to się udało.
Nie ukrywam, że bardzo lubię ten moment. Moment, w którym za chwilę zobaczą cię widzowie. Za chwilę się sama zobaczysz. Co? Emocje?
No pewnie tak. Jestem bardzo zestresowana.
No dobrze, no to co? To o czym porozmawiamy?
No nie wiem. O tym, jak wyglądam na przykład.
O tym nie będziemy rozmawiać. Najlepiej będzie, jak sama się zobaczysz. Uwaga!
Nie,
<laughs> Bardzo mi się podoba. <laughs>
Mi też.
Spodziewałeś się takiego efektu?
Nie. W ogóle inaczej wyglądam niż przedtem.
To co? To co, bez żalu pożegnasz dawną z dzisiaj?
Tak. W ogóle podobam. Ładnie.
Proszę bardzo. To byłaś ty.
W ogóle inaczej wyglądam. Ładniej.
To się robi tak. Delete i nie ma.
No.
Jest nowa z dzisiaj.
O Boże.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Pięknie. No fajnie, że jesteście, fajnie, że przyszłyście po koleżankę, ale ona nam jakoś nam zginęła pod suszarką. Nie ma jej.
Oj, bardzo szkoda, bardzo szkoda. Mam nadzieję, że będzie, bo trzy godziny czekania to jest naprawdę bardzo dużo, bardzo.
Mam nadzieję, że jej widok zrekompensuje wam wasze y, utrudnienia i wasza, waszą cierpliwość anielską. No to uwaga, Paulino, poproszę cię. To jest Paulina. Przedstawiam wam Paulinę.
Całkiem inaczej.
I jak?
Bardzo, bardzo, bardzo ładnie. Elegancja.
Ładnie?
No, ciężko ją poznać, ale naprawdę fajnie.
Kolor dużo lepszy, dużo lepszy kolor. Z zasady, o, dużo, dużo lepiej. Obróć się w ogóle, jak masz z tyłu. Mhm. Fajnie, fajnie.
Wszyscy dobrze się bawiliśmy. Dziękujemy wam bardzo serdecznie.
My też dziękujemy bardzo.
Cały zespół łowców fryzur w komplecie, ofiary, łowcy, nasza pani od make-upu. No cóż, dobiega do końca, dobiegł do końca nasz pobyt w Krakowie. Jakieś podsumowanie, Oskar?
Jestem bardzo zadowolony, że udało nam się przeprowadzić super metamorfozę, że zdobyliśmy ciekawe, fajne modelki, także uważam to za udany super dzień.
Fabian, chciałbyś coś dodać?
Myślę, że jest to fajne, nowe doświadczenie i będziemy to pamiętać na długo. Mam nadzieję, że dziewczyny też, że są zadowolone. Także fajnie, fajna, fajna robota.
Dzisiaj Paulina mają piękne fryzury, nowe twarze, a nasi łowcy, nasi łowcy niniejszym oficjalnie zostają łowcami fryzur. Oskarze, specjalny certyfikat na oczach tysięcy telewidzów zostaje ci wręczony. Fabianie, zostajesz oficjalnie naszym łowcą fryzur. Do zobaczenia w kolejnym mieście. No to ruszamy na łowy.
No to ruszamy na łowy.